Szanowni Państwo, <clears throat> Panie Profesorze, jest mi niezmiernie miło wystąpić tutaj, szczególnie dziękując profesorowi Oszkińsowi za zaproszenie na ten wspaniały kongres. Chciałbym się podzielić moim doświadczeniem i moich kolegów ze stosowania niskoprofilowego stentgraftu do tętniaków aorty brzusznej. Zastosowanie stentgraftów do leczenia tętniaków aorty brzusznej może być w niemałym stopniu ograniczone nieprzychylną anatomią wejścia, czyli akcesu. Szczególną rolę odgrywa tu architektura tętnicy biodrowej zewnętrznej, która może być wąska, która może być kręta, która może być wysycona wapniem. Używając niskoprofilowych stentów jest oczywiście tutaj pokusa, żeby przezskórną terapię do tego zastosować i w związku z tym obiecać sobie, że komfort chorego po operacji się zwiększy, ambulacja się przyspieszy i zostanie on zwolniony do domu w nieporównywalnie krótszym czasie. Kiedy pierwszy raz zaproponowano mi leczenie niskoprofilowym stentem, oczywiście koledzy poradzili: nie rób tego, Jasiu, ponieważ to jest cieńszy graft, on po 3-5 latach się rozpadnie i tak dalej, i tak dalej. No więc ja zdecydowałem, że zrobimy pewien research i okazuje się, że tu nie ma mowy o żadnym kompromisie. To jest normalnej grubości graft. Można rzeczywiście przeplanować konfigurację nitinolu, szczególnie z umiejscowieniem w innych miejscach markerów, żeby to zaadoptować do cieńszego, a jednak bardzo, bardzo sztywnego systemu. Więcej się nie da. Jeżeli chodzi o korpus ten graftu, to jest to zewnętrzny wymiar 14 French, czyli dzielić przez 3, poniżej 5 mm, ale do większego korpusu, gdzie proksymalna część graftu jest 34 mm, to już musi być 16. Jeśli chodzi o kończyny dostawne, to jest to odpowiednio 12 French i na większe 20, 24, 13 French. Tu chciałbym zwrócić uwagę na to, że nie ma tu markerów na materiale. Markery są przyczepione do tego nagiego stentu. W związku z tym można 4 czy więcej markerów upakować tam i one się zmieszczą w tej koszulce. Jest bardzo ważne, że te markery można ukierunkowywać, kiedy już stent jest wprowadzony. W większości stentów musimy stent wyciągnąć, zrotować i znowu wprowadzić, szczególnie jeśli są kręte tętnice biodrowe zewnętrzne. W tym przypadku, ponieważ jest to taki kompaktowy stent, tego nie trzeba robić i to jest ułatwienie dla operatora i to żeśmy też zaobserwowali.
System markowy jest też taki, że parkujemy stent minimalnie, maksymalnie, jeśli chodzi o zakładkę. To jest szczególnie ważne dla nas, kiedy my robimy zdjęcia trójplanarne, zwykłe zdjęcia rentgenowskie, kiedy sprawdzamy długość zakładki i integralność stentu. Co jest bardzo charakterystyczną cechą, przepraszam, co jest bardzo charakterystyczną cechą tego stentgraftu jest to, że są tu 4 markery na bramkę. To jest tak ważne, ponieważ ta bramka ma wymiar 11 mm, to jest najmniejszy, jaki znam. Inną cechą jest to, żeby docenić to, żeby ipsilateralna noga tutaj jest bardzo krótka, czyli ktoś, kto bardzo szybko zakłada stent, może ją powiedzmy otworzyć zbyt wcześnie i wtedy może być problem z kaniulacją, bo można kaniulować ipsilateralną nogę. W tym momencie trzeba po prostu dołączyć nogę, jeśli są problemy ipsilateralną i dopiero później kaniulować tą drugą nogę. To wygląda już dołączenie stentu i tu chciałem pokazać właśnie, że tu jest noga dostawna między maksymalnym i minimalnym overlapem. Co jeszcze odkryliśmy w tym stencie, że otwieranie stentu w jego części górnej jest bardzo płynne. Mamy wrażenie lepszej kontroli. Tu nie ma czegoś takiego jak diamond shape opening i nagle sprężynowe otwarcie gołego stentu. Ten stent, ta korona stentowa bardzo ładnie i płynnie się otwiera tutaj. Jest to stent odważny. Szyję tak krótkie jak 10 mm i zagięte 60 stopni rzeczywiście są wyzwaniem. Myśmy takiego czegoś, takiej kombinacji jeszcze nie próbowali. Jeśli chodzi o wachlarz, o zastosowanie, korpus ma utartą długość. Jest to jedna długość, czyli są cztery wersje, 22, 6, 30 i 34. W połączeniu z nogami tu nie ma specjalnych ekstensji. Nogi mogą służyć jako ekstensje, mogą służyć jako stenty pomostowe. To daje consignment, który jest bardzo wszechstronny i zajmuje tylko jedną półkę. My lubimy rzeczywiście, tak jak już powiedziałem, robić zdjęcia rentgenowskie w połączeniu z duplex study w tych tu właśnie odstępach czasu. Jeśli chodzi o rezultaty, zaimplantowaliśmy 31 stentów od kwietnia 2014 roku do tego miesiąca. Średnia wieku pacjentów 75, w znakomitej większości mężczyźni, 6,2 cm średni wymiar tętniaka. Wszystkie zrobiliśmy pod znieczuleniem ogólnym, 7 stentów przezskórnych. Udało nam się uzyskać techniczny sukces we wszystkich przypadkach. Jedna tętnica biodrowa zewnętrzna wymagała predylatacji, jeden Palma stent musiał być zaimplantowany, żeby zapewnić szerokie światło dopływu krwi, o czym za chwilę. Nie było żadnego typu pierwszego przecieku, jeden typu drugiego przeciek. Pacjenci byli, powiedzmy, w średnim czasie pobytu w szpitalu 2,5 dnia. Czyli tu pokażę, że jest jeden pacjent był, który miał szyję krótką 10 mm. Zobaczymy, jak długo ten tętniak będzie bez zacieku. I tu chciałem po prawej, w prawym dolnym rogu jest tutaj wymiary tętnicy biodrowej zewnętrznej około 5 mm. Mówię tylko w jednym przypadku, kiedy była trochę mniejsza tętnica, trzeba było ją rozszerzyć. Poza tym stent bardzo płynnie i gładko przechodzi przez te zmniejszone tętnice. Średni follow-up 9 miesięcy, żadnego zgonu śródoperacyjnego ani pooperacyjnego. Późny zgon, kiedy chory został przyjęty z zapaleniem płuc i niestety zmarł. Był jeden udar. Po głębszej analizie stwierdziliśmy, że to było śródoperacyjne napadowe migotanie przedsionków, które najprawdopodobniej to spowodowało ten udar. I w tym okresie follow-up 4 przecieki typu drugiego. To jest ten pacjent, gdzie trzeba było założyć Palma stent. Państwo widzą, że tu nie ma tętnic nerkowych, tu rozszerzyliśmy seal zone, zakrywając tętnice nerkowe, a to ponieważ ten pacjent miał nerkę przeszczepioną. Mnie się wydaje, że to jest kardynalne wskazanie na niskoprofilowy stent, który powinien być implantowany w pozycji odwrotnej, to znaczy z lewej strony, tak żeby jak najmniejsza była przeszkoda dla przepływu krwi i dla zaopatrzenia nerki bez żadnych przeszkód, ponieważ te przeszczepiane nerki są niesłychanie wrażliwe na zmiany perfuzyjne. Również przezskórne traktowanie tętniaków wydaje się, że nie ma prawie ograniczeń. Oczywiście, jeżeli mamy taką sytuację jak tutaj, kiedy chory przedtem miał już endarterektomię z łatą, trzeba wykonać taki manewr, gdzie trzeba przesunąć tą bliznę skórną i to jest dwóch operatorów i wtedy pod kontrolą można to zrobić. Używamy do tego celu przyrządu ProGlide, Perclose ProGlide, dwa na każdą stronę. Słyszałem, że nawet można jeden zrobić. W tym przypadku z tym zbliznowaconym dojściem musieliśmy użyć jeszcze jednego, tak, trzeciego szwu.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z wstępnych wyników. Rozmyślamy, że być może nasz koń pociągowy, inny graft, zostanie wyparty przez ten graft, ale jeszcze nie wiem, jeszcze jest za wcześnie. Jest oczywiście wygodna opcja do tego, żeby zastosować ten tętniak, ten stent graft do leczenia tętniaków pękniętych, ponieważ rzeczywiście consignment jest, że tak powiem, nie wymaga dużo miejsca i można zaopatrzyć większość wariantów anatomicznych. O czym trzeba pamiętać, że jeżeli zaczyna się od tego stentgraftu, to mogą być kłopoty z kaniulacją, o czym już mówiłem na wstępie. I w przyszłości wydaje się, że użycie niskoprofilowych stentów doprowadzi do tego, że stentowanie tętniaków będzie procesem jednodniowym. Tak mnie się wydaje i ja mówię to bez żadnej żenady. Dziękuję uprzejmie za uwagę i za wysłuchanie.
Mówiłeś o tym, że przezskórnie, a tylko u 20% przezskórnie założyłeś.
No bo my nie zaczynaliśmy zakładać tego stentu, że tak powiem, z utartym przezskórnym.
Dlaczego? Jasne.
Naszym pierwotnym wskazaniem była anatomia tętnicy, wroga anatomia tętnicy biodrowej zewnętrznej. Mieliśmy po prostu kliniczne wskazanie i później rozszerzyliśmy to, żeby wykorzystać to i nadarzyła się okazja i przezskórnie zaczęliśmy to w ten sposób zakładać.
Mhm. Dziękuję. Ktoś z Państwa jeszcze chciałby wygłosić jakiś komentarz, zadać pytanie krótkie? Jeśli nie, to bardzo dziękuję, panie doktorze. Dziękuję bardzo. Tak? Przepraszam, pan profesor Jamin, tak? Przepraszam, panie profesorze, bo ja tutaj nie widzę tego, nie widziałem tutaj za tej kolumny.
Ja wiem, przepraszam bardzo, ja tylko chciałem zapytać i powiedzieć taką rzecz, ponieważ mamy też doświadczenie we wszczepianiu tych stentgraftów i zupełnie zgadzam się z tą opinią dotyczącą jakości otwierania tego free flowu, które jest bardzo bezpieczne. Natomiast jest jeden element, nie wiem, czy Państwo mieliście u siebie takie doświadczenie. Rzeczywiście te nóżki, ta odległość, jak się nawet dokładnie odkręca je, to czasem ta odległość między jedną a drugą jest tak mała, że zwłaszcza przy zagiętych szyjach wystarczy zrobić niewielki ruch i ona się po prostu otwiera. I trzeba tu być ekstremalnie, powiedziałbym wręcz ostrożnym, zwłaszcza przy zagiętych szyjach i to takich, które dochodzą do mniej więcej 60 stopni. To wtedy jest to taka uwaga, która wydaje mi się warto o niej pamiętać.
Tak, absolutnie się z tym zgadzam. No wtedy trzeba po prostu założyć tą nogę ipsilateralną i dopiero później kaniulować, żeby to było bezpieczne.
Jeszcze raz bardzo dziękujemy.